Halo?
Halo, dzień dobry, pani Daria.
Dzień dobry, tak?
Ja dzwonię w sprawie ciuszków, pani wystawia na OLX.
Tak.
No ja dla żony jestem zainteresowany paroma ciuchami.
A konkretnie?
No jakieś tam dwie spódniczki bym wziął u pani i elegancka bluza z sercem.
Tylko spódniczka została mi szara.
Tylko szara.
Tak, tylko szara.
Mhm, no to w sumie okej.
Tak?
Mhm, tak, no to kurde, bo moja żona w przyszłym tygodniu ma urodziny. Znaczy w tym, co teraz będzie, w piątek.
Mhm.
Ja do Siemianowic mam 23 km, to bym musiał podjechać do pani, prawda?
Mhm. Albo podjechać, albo mogę wysłać. No to już od pana zależy. 13 zł koszt wysyłki. No i wysyłam jutro, no i praktycznie we wtorek pan ma.
Mhm. Nie, ja podjadę do pani, wie pani?
No nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Ja podjadę, bo ja i tak tam w okolicach się kręcę zawsze do roboty i tak dalej, to tam luźna guma.
Mhm. Mhm, ja także jestem w Katowicach dostępna we wtorek na przykład, bo ja studiuję w Katowicach, także też tam możemy się umówić, to już zależy od pana.
Mm. Mhm. Dobra, to ja chwila, ja pójdę po kartkę, sobie zapiszę do pani numer i się do pani jeszcze skontaktuję, tylko poczeka pani.
Mhm, jasne.
Halo? Dzień dobry, z kim tata gada?
Dzień dobry, pani kupuje u mnie ubranka dla twojej mamy, wiesz?
Tak, bo niech pani mamie nie mówi, my jej kupujemy prezent.
Dobrze. Dobrze, super, nic nie powiem twojej mamie.
I my jej kupujemy dwie spódniczki i bluzkę z serduszkiem.
Tak, na pewno się ucieszy.
No,
No.
a pani by się ucieszyła?
No ja też bym się ucieszyła, jakbym dostała takie super ubrania.
No i proszę pani,
Słucham?
i proszę pani,
No.
ja z tatą przyjadę do pani.
Dobrze, możesz przyjechać do mnie z tatą.
Tato, jeszcze chwilę, ta pani fajna jest. Nie zabieraj telefonu, biorę. Proszę pani, mogę z panią pogadać?
Tak, może pani ze mną, może ze mną rozmawiać. <laughs>
A jak pani ma na imię?
Ja się nazywam Daria, a ty?
I ciocia Daja.
Ja Gabrycha.
Tak? To ładnie masz na imię. <laughs>
Mi się nie podoba, w przedszkolu się śmieją ze mnie.
Czemu? Przecież śliczne masz imię.
Nie, mówią, że słabe.
Że słabe jest. To powiedz im, że się nie znają.
Tak. Tak im mówiłam i oni powiedzieli, że jestem dupek.
Nie, to nie wolno tak mówić, wiesz? To jest brzydko.
Tak, i mama mnie zabrała z tamtego przedszkola i poszłam do innego.
No to dobrze, dobrze zrobiła. A teraz tam się już nie śmieją się z twojego imienia?
Nie, tam już jest dobrze.
No widzisz?
Tam już...
No widzisz, to dobrze.
Tak.
To dobrze zrobiła twoja mama. To zasługuje na super prezent za to.
Tak. Tak, i kupimy jej super prezent. I ja jej narysowałam takiego psa bydlaka. I jej dam.
Psa bydlaka. Czemu bydlaka? Bo jest duży?
Tak, taki bydlak, taki tak.
Tak? Wielki pies. <laughs> Na pewno się bardzo ucieszy.
Tak. I jej, i proszę pani,
No.
bo u nas śnieg już padał. Raz, raz.
Śnieg padał?
I kiedy Mikołaj będzie?
A Mikołaj będzie 6 grudnia, wiesz, to jest za miesiąc. Nawet nie cały miesiąc, bo już jest 12, to sobie policz.
I to ile to jeszcze?
18, 19, 19, 20, około 24 dni, wiesz?
Ja, to niedługo.
No. No niedługo.
Ale jaja. A była pani grzeczna?
No ja byłam grzeczna, mam nadzieję, że Mikołaj do mnie przyjdzie.
Ale stinks. Do mnie też może przyjdzie.
No. Na pewno do ciebie przyjdzie.
A ja nie byłam grzeczna.
<laughs> Nie byłaś grzeczna? A to Mikołaj może da ci taki mały prezencik, chociaż jeszcze masz 25 dni i możesz jeszcze być grzeczna, to na pewno Mikołaj się nad tobą zlituje i do ciebie przyjdzie.
Nie. Bo ja w przedszkolu jak mówili, że jestem dureń i dupek, to ja dla Krzycha zęba wybiłam wtedy.
Aha, no to fajnie.
I chyba nie przyjdzie Mikołaj do mnie.
Chyba nie przyjdzie, no. To musisz teraz, będziesz miała, jak nie przyjdzie w tym roku, to cały rok będziesz miała, żeby poprawić swoje zachowanie. Bo jak ktoś jest dla ciebie niemiły, to ty nie możesz być niemiła, wiesz?
Ja pierdzielę.
No.
Nie. Wiesz pani,
Tak.
A jak ja z tatusiem przyjadę do pani, proszę pani,
No.
to przytuli mnie pani?
No nie wiem, zobaczę, wiesz?
Czemu?
Bo się nie znamy jeszcze.
Ja jestem Gabrysia Bąk.
Tak?
Tak.
Oddasz mi tatę, bo ja nie mogę tyle rozmawiać, wiesz? Bo ja się muszę uczyć, bo jutro idę do szkoły.
Dobra, tato, ta pani jest super babka. I jedziemy do niej. Trzymaj.
Halo?
No, halo?
No, halo.
No.
Dobra, ja sobie numer zapisałem, to ja się z panią jutro skontaktuję jeszcze.
Tak.
Mhm. Ile wyjdzie za spódnicę i ten?
Dobra, no nie ma sprawy, to się...
I za bluzkę?
Tak. Spódnica kosztuje 99 zł, a bluzka 109. Ta bluzka, bo to jest bluza, to nie jest bluzka. To jest taka, tak, bluza, ona, tak.
Bluza. 109 i to 99. To weźmy pani doda.
To jest 209.
Nie, 207.
208, przepraszam, 208, no.
200, 207.
207, no.
To stargujemy trochę, co?
Tak, może być dwie stówki dla pana.
O, dwie stówki. No dobra, elegancko.
Tak.
Elegancko, dwie stówki.
No.
A i byłaby opcja jeszcze, jakby pani do mnie przywiozła to?
No. Nie, nie ma takiej opcji, bo ja jedynie
23 kilometry.
Nie, ja jedynie wysyłam. Nie dowożę do domu ludziom ubrań, przykro mi.
A jakbym pani za taryfę zapłacił?
No to może pan zapłacić za wysyłkę.
Ale ja nie ufam Poczcie Polskiej, wie pani, a potrzebuję ten prezent na szybko.
Ale ja nie wysyłam pocztą polską, tylko kurierem, który przyjeżdża za...
Też im nie ufam, też mi nie ufam.
Tak. No przykro mi, niestety nie dowożę ubrań do domu. Nie mam po prostu na to czasu, no.
Kurde. Ale sztynks. No to po prostu zamówimy taryfę, pani tam ten włoży do taryfy ciuszki i przyjadą do mnie.
No jasne, tak też może być, jak pan woli.
Dobra, elegancko. To ja tam się dogadam z taryfiarzem jednym i luźna guma.
Tak. Tak, dobra, okej.
Czyli dwie stówki, tak?
To proszę. Słucham?
Dwie stówki, tak?
Tak, dwie stówki, tak.
Elegancko. Albo może ja przyjadę do pani.
No, jak pan woli, naprawdę. Z jakiej miejscowości pan jest?
Karlin.
A o, nie wiem, w którą to jest nawet strona, jak może pan ma bliżej do
Koło Venore.
Nie mam pojęcia, może to jest... Aha. Nie, nie ma w ogóle takiej miejscowości, to chyba Tibi, co? Karlin Venore.
No.
Tak?
Ja stary dobry Tibijczyk. <laughs> Nie mogę, suka.
Tak. No to super.
Nie mogę.
<laughs> Jak pani TV-czyk też.
No.
Co? Czy nie?
Tak.
Grała pani w TV?
No kiedyś tak, ale to ja nie mam czasu naprawdę na takie rozmowy.
Dobra, to ja nie przeszkadzam, jutro się odezwę.
Dobra, do widzenia.
No, dobranoc. Jak ja się zestresowałem! Pierwszy raz się zestresowałem na telefonie. <laughs> Nie wiedziałem, co powiedzieć. Serio, pierwszy raz. Tak mi się głupio zrobiło. <laughs> Ale mi się głupio zrobiło. Pierwszy raz.